Witajcie ponownie. W naszym 16. już spotkaniu dokończymy sobie rozważania dotyczące piątego rozdziału Ewangelii Świętego Łukasza. Czytamy, że po uzdrowieniu i uwolnieniu paralityka Jezus wyszedł i zobaczył celnika imieniem Lewi. Wielu pewnie odwracało wzrok od Lewiego, bo to przecież według nich znienawidzony celnik, kolaborant i zdzierca. Tymczasem Jezus nie odwrócił wzroku. Jezus nie przeszedł obojętnie. Jezus go zobaczył. I nic w tym dziwnego, bo Jezus szuka człowieka. Dla Niego nikt nie jest przegrany, skreślony czy stracony. A ponieważ Jezus widzi więcej, ponieważ, jak mówiliśmy, Jezus widzi też serce człowieka i wie, co się w tym sercu kryje, to Jezus wiedział, że może zacząć działać. Jezus, znając serce człowieka, wie, jaką ono naprawdę jest glebą i wie, że ta dla ludzi zachwaszczona gleba Lewiego tak naprawdę jest zupełnie inna, że pod cienką zewnętrzną warstwą pozorów, na które ludzie patrzyli, kryje się żyzna gleba serca, gotowego żyć wiarą i miłością do Boga. Dlatego Jezus rzekł do Lewiego: pójdź za mną. Jezus rzucił ziarno słowa, a ono natychmiast wydało owoc przemienionego życia. Lewi zostawił wszystko, wstał i chodził za nim. To dopiero jest zdumiewające. Zobaczmy. My na pewno wiemy o Jezusie dużo więcej niż Lewi. My znamy Jezusa dużo dłużej niż Lewi go znał. Czy jednak byłoby nas stać na to, aby na wezwanie Jezusa zostawić wszystko? Rozumiecie teraz, że owszem, wiedza religijna jest ważna, ale o wiele ważniejsze jest serce i to, co się w nim kryje. A potem, rozważając 29 werset, możemy zasiąść z Jezusem do stołu na uczcie, którą wyprawił dla niego Lewi. Oczywiście możemy zasiąść do tej uczty, jeśli nie mamy nic przeciwko towarzystwu, jakie się na niej zgromadziło. A towarzystwo to stanowili przede wszystkim celnicy i inni grzesznicy. Pewnie większość z nas nie chciałaby przebywać wśród takich ludzi. Ale ja bym się tam odnalazł z radością. Dlaczego? Pozwólcie na świadectwo. Otóż gdy byłem w trzeciej klasie ogólniaka, kolega, który uważał się za niewierzącego, zapytał mnie, dlaczego ja właściwie wierzę. Wtedy pierwszy raz w życiu zastanowiłem się nad tym, co do tej pory wydawało mi się takie oczywiste. No bo przecież uważałem się za wierzącego.
Pomyślałem i odpowiedziałem mu mniej więcej tak. Wiesz, dlaczego wierzę? Bo ja kocham swoje życie i nie chcę się nim cieszyć na chwilę, ale na wieki. A ponieważ wiem, jaki jestem, to wiem, że potrzebuję Zbawiciela i ja go znalazłem. Wiecie co? Dziś odpowiedziałbym tak samo. Ja wiem, jaki jestem, ale ja znalazłem Zbawiciela i to w Niego wierzę, w Nim, w Jezusie pokładam całą moją nadzieję. Tak to już jest, że Jezus chce być z ludźmi i dla ludzi, dla wszystkich ludzi. Niestety, nie wszyscy ludzie to rozumieją i potrafią tym żyć. Oto w 30 wersecie na scenę wkraczają faryzeusze i zaczynają szemrać na to, co robi Jezus. Pierwsza rzecz, jaką robi faryzeusz. Nie podejdzie, nie porozmawia, nie zapyta wprost. Będzie mówił poza plecami. Po drugie, faryzeusz będzie osądzał. Ma swoją wizję życia, wiary, pobożności. Jeśli mu się coś z tą wizją nie zgadza, to będzie to złe w jego mniemaniu. Tacy to są faryzeusze. Myślą, że są zakochani w Bogu, a tak naprawdę są zakochani w sobie, w swojej świętości, pobożności. Oczywiście formę świętości i pobożności wyznaczają ich przekonania, ich normy. Kiedy czytam ten werset, tak sobie myślę, że to dziwne, że zawsze najwięcej nie podoba się tym, którzy sami siebie uważają za lepszych, sprawiedliwszych, pobożniejszych od innych ludzi. Takim zawsze coś się nie podoba, bo przecież oni są doskonali i najlepiej by było, żeby wszyscy byli tacy jak oni. No i dlatego, że są doskonali, to mają prawo do osądzania. Tylko że oni nigdy nie zrozumieją tak naprawdę drogi miłości. Tacy też nigdy nie zrozumieją, kim naprawdę jest Jezus, po co On przyszedł na ten świat, bo jak Jezus im odpowiedział, nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają. Tacy ludzie wtedy i dziś nigdy nie zrozumieją, czym naprawdę jest Ewangelia. Bo przecież Jezus nie przyszedł wezwać do nawrócenia sprawiedliwych, lecz grzeszników. To jak oni się otworzą na Jezusa, skoro oni są sprawiedliwi? A przypomnę, że w języku biblijnym nawrócenie oznacza przede wszystkim zmianę sposobu myślenia. Owszem, o sobie i o swoim życiu też, ale najpierw i przede wszystkim o Bogu, o Bożej miłości i łasce. A przecież miłości najbardziej potrzebują ci, którzy jej nie mają, którym jest źle. Dlatego trzeba umieć przyznać się do rzeczy, które sprawiają, że jest nam źle. Trzeba umieć się przyznać do tych rzeczy, które sprawiają, że nasze życie jest złe.
Wtedy przyjmiemy Jezusa jak Lewi, a Jezus przyjdzie i będzie z nami wieczerzał i w naszym życiu wypełni się obietnica, obietnica z Apokalipsy. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Tylko w takich okolicznościach może się dokonać prawdziwe nawrócenie grzeszników, do których Bóg przychodzi w Jezusie. A Jezus pokazuje, że Bóg czeka, nie przekreśla, nie odrzuca, że Bóg ufa, wierzy w człowieka, widzi jego wartość i możliwości. Bóg wciąż daje szansę i możliwość rozpoczęcia na nowo. Jezus wciąż powołuje grzeszników do wejścia na drogę zbawienia, a oni idą z radością, bo więcej miłują ci, którym wiele darowano, o czym będziemy jeszcze rozważać w 7 rozdziale. W kolejnym 33 wersecie czytamy, że faryzeusze rzekli do Jezusa: Uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają, tak samo uczniowie faryzeuszów, twoi zaś jedzą i piją. Nie wiem do końca, czy to było pytanie, przez które faryzeusze chcieli się dowiedzieć, dlaczego tak postępują, czy to było jakieś spostrzeżenie, czy forma pretensjonalizmu, bo w mentalności faryzeuszy zawsze znajdzie się coś, o co można mieć pretensje, do czego można się przyczepić. A Jezus, odpowiadając im, że trzeba, uczy nas, że trzeba umieć właściwie wykorzystać każdą chwilę. Jest powód do radości, to się ciesz. Jest powód do płaczu, to płacz, pokutuj, pość. A potem przez przypowieść o starym i nowym suknie, o starym i młodym winie, Jezus uczy, że w życiu duchowym potrzebna jest mądrość i rozwaga, a nie głupie, ślepe przywiązanie do rzeczy, postaw, obrzędów, które na drogach wiary są czymś drugorzędnym. Trzeba umieć właściwie oceniać i podchodzić do tego, co było i do tego, co przychodzi. Czasami ludzie też lubią mówić: dawniej było lepiej, stare, dobre czasy. Może dlatego tak mówimy, że w tym, co nowe, za dużo tego, co nasze, a coraz mniej tego, co Boże. Inni może mówią tak dlatego, że widzą pewne zmiany w Kościele i trudno im się na nie otworzyć, bo jeszcze nie narodzili się na nowo z Ducha Świętego i ich życie wciąż nie jest przemienione przez to, co naprawdę Boże. A przecież, jak czytamy w wersecie 38, Bóg ma upodobanie w czynieniu nowych rzeczy, co potwierdzają nam też słowa z Apokalipsy. I rzekł zasiadający na tronie: oto czynię wszystko nowe. I mówi: napisz, słowa te są wiarygodne i prawdziwe.
Jest to ważne, aby to zrozumieć, bo według mądrości ukazanej nam w wersecie 36 i 37 nowe jest mocniejsze od starego. Dlatego pewnych rzeczy nie da się pogodzić, bo ani starego nie będziemy dobrze przeżywać, ani nowym nie będziemy się cieszyć. Brak tej mądrości może nam przypominać historię żony Lota. Pamiętacie, wychodzi z Sodomy ku nowej rzeczywistości wskazanej przez Boga, a ogląda się za starym. I wiemy, jak się to skończyło. Zamieniła się w słup soli. Słuchając więc słów Jezusa, kończących 5. rozdział Ewangelii Świętego Łukasza, módlmy się o mądrość, rozwagę na drogach wiary i o odwagę, otwartość, które też są nam potrzebne. Tyle w tym spotkaniu. Czas na tradycyjne pytania do rozważań dla Was. Pierwsze. Jak patrzysz na ludzi, ile w tym spojrzeniu jest miłości, a ile osądzania? Drugie. Kim dla Ciebie jest Jezus Chrystus? Czym dla Ciebie jest Ewangelia? Trzecie. Co i dlaczego by Ci było dziś najtrudniej zmienić w Twojej pobożności? To tyle. Niech Wam Pan Bóg błogosławi. Do usłyszenia w kolejnym odcinku spotkań biblijnych.